Siemaneczko, tutaj Pafi Xd. Dzisiaj nagramy sobie film, w którym będziemy tworzyć sobie skina Brookhaven. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Oczywiście dawajcie łapeczki w górę. Wpadajcie na kanał Jetat Gaming, Jetat Shorts, Repcak. Repcaka oczywiście pamiętacie na pewno z ostatnich filmów. No, stworzymy sobie w Brookhaven skina. Jeszcze nie wiem, czy to będzie jakiś... A, to jest największy. Czy jakiś gigant, czy jakiś malutki bobas. Jeszcze tego nie rozmyślałam, ale na razie sobie stworzymy po prostu takiego na razie dużego. Ta, ta twarz fajnie wygląda według mnie. Na razie ją zostawię. Mm. Dobra. Może to teraz na razie włosy niech będą. Te włosy mi się bardzo podobają, więc chyba je zostawię. I wezmę sobie jeszcze to. O, jak to wygląda. Dobra, to powiedzmy, że już twarz zrobiona jest. Mm, jakiś plecak. Hmm. Ten piesek jest mega fajny, niestety jest za Robux. Jest tu kotek. Ale jak na razie jeszcze. Ja tylko patrzę na razie na plecaki, na razie chyba nie chcę nic. A jeszcze zobaczę sobie. Na, na razie nie. Mm, jakieś ubranie. Jest takie ubranie, które mi się mega podoba. I chyba je wezmę sobie. To jest... Co tak, jest taka rak, Rocket i Boston. Nie wiem, chociaż moim ulubionym kolorem jest zielony. Chyba lepiej wygląda czerwony akurat tutaj. Wybiorę jeszcze jakieś spodenki. Ogólnie mam taki myk, żeby zrobić krótkie spodenki, bo ogólnie krótkich spodenków nie ma. To kliknąć tutaj. No i tu bluzkę. I wtedy ma się krótkie spodenki. O, proszę. A, zauważyłam właśnie, że nie ma butów. Dziwne, bo na pewno jestem super pewna, że były buty. No, były buty. Buty były. No, to szkoda, szkoda, bo buty były. To poszukam e, czegoś innego. I okropnie mi świeci słońce dzisiaj.
O, tutaj. O, tutaj pasują. Dobra, to weź sobie, zostawmy sobie to. E, no, oczywiście sobie zagramy trochę. Oczywiście była aktualizacja już chociaż dawno temu nawet. Dawno w ogóle nie grałam w Brookhaven. Ale dobra. Jak się uda, to może zagramy al, albo w coś, albo nagramy coś e, na YouTube razem. Wpadajcie oczywiście na mój nowy kanał. A nie, zapomniałam, że tam jeszcze nic nie nagrałam, ale dobra. Stworzyłam sobie kanał. E, I tam e, nagram sobie coś. Oczywiście na Brookhaven, bo no, w Livetopii nie da się akurat takich rzeczy, którą chcę nagrać. O, pójdziemy sobie do dentysty, nie no, żartuję. Tu jeszcze pewnie w następnej aktualizacji tutaj coś zrobią. Ale na razie nie zrobię. To oczywiście mamy... Ale się zbagowałam. E, to oczywiście mamy dentystę, przedszkole. I tu coś było, jestem pewna. Taka biblioteka tam. O, i dodali mm, bardzo, no, według mnie fajny samochód. Znaczy nie jakoś super fajny, ale nie no, fajny jest. Taki. Taka ciężarówka. Jak ktoś wiedzie, to można podnieść wszystko. Bum. I już. Dosyć szybko jeździ. Nie no, żartuję, wolno. W Livetopii o wiele szybciej jeżdżą samochody. To też mi się w niej bardziej podoba. Chociaż tutaj e, e, fajniejsze jest to, że tu jest więcej rzeczy i tu są właśnie te fajne tu są właśnie te fajne włosy, które sobie właśnie wzięłam. I, ale strasznie wolno się jeździ tym nowym samochodem. Wezmę sobie rower. Albo motocykl, dobra, wezmę motocykl. Ale nie no, mój skin teraz się fajnie prezentuje. Bardzo fajnie, podoba mi się. Ogólnie ten, ten odcinek nie będzie jakiś super długi, bo chcę jeszcze coś nagrać na mój drugi kanał, a to jest dosyć trudne nagrywanie. A w sumie zapomniałam, że mamy dwie przeglądarki różne. Oczywiście sobie zainstalujecie em, gamingową um, taką przeglądarkę Opera G X, bardzo dobra. Tam pokazuje się, jakie są teraz gry bezpłatne. Ja oczywiście już mam ją długo, ale bardzo fajna jest. Wygodna. E, No to chyba na koniec trochę się przejechałam, zrobiłam sobie skina. No. No to cześć.